Zadanie trzecie, dość proste zadanie z proporcji. Sześć maszyn produkuje pewną partię jednakowych butelek z tworzywa sztucznego przez cztery godziny. Każda z maszyn pracuje ta z taką samą stałą wydajnością. Zatem przez osiem godzin taką samą partię butelek wykonają trzy maszyny. Sprawdźmy to. sześć. sześć maszyn produkuje tą partię przez cztery godziny. sześć maszyn, cztery godziny. Zatem trzy maszyny, aby wykonać tą samą ilość pracy, musi pracować osiem godzin, tak? Zatem to jest prawda. Połowę partii takich butelek sześć maszyn wykona przez dwie godziny. No i to też jest bardzo prosta sprawa. sześć, podkreślmy, sześć maszyn to pracuje cztery godziny, czyli każda z maszyn po cztery godziny. Natomiast jeżeli mają połowę partii do wykonania, to będą pracować po prostu przez, nawet nie ma co liczyć w sumie, będą pracować przez połowę czasu, czyli cztery na dwa, przez dwie godziny. I to też jest prawda. Koniec w takim razie.